Ruch Chorzów maksymalnie wydłużył sobie drogę do pierwszej ligi. Nie można było w 90 minutach, choć były szanse, trzeba było w dogrywce, ale ważne, że w dogrywce się udało. 118 minuta, Łukasz Janoszka dośrodkowuje na głowę Daniela Szczepana. Demony przeszłości z końcówki tego sezonu. Znowu skuteczność się kłania, bo można było ten mecz rozstrzygnąć.
Na pewno tak, myślę, że ten mecz można było zamknąć wcześniej, jeszcze w tych 90 minutach, no ale nie udało się. Wiedzieliśmy, że mamy przewagę, wiedzieliśmy, że lepiej biegamy od drużyny Raduni i gdzieś tu ta przewaga została udokumentowana.
Ja wiem, drodzy Państwo, że tą resztką głosu, który mi został po dzisiejszym spotkaniu, powtarzam się, ale to jest bardzo ważne, żebyśmy takim składem, najlepiej jeszcze większym, pojawili się w niedzielę na ostatnim meczu tego sezonu, na meczu, który liczymy na to, da nam awans do pierwszej ligi, to kolejny krok do celu tam, gdzie wszyscy chcemy być za jak najszybszy czas.
To było widać w dogrywce, że lepiej biegaliście, że byliście taki kondycyjnie przygotowani, bo oni wydłużali po prostu ten mecz, żeby przetrwać, żeby nie stracić. Widać było, że nastawieni są na rzuty karne, no ale ten podstawowy czas, te 90 minut, czy Stężycy zmieściliby się pewnie na stadionie w grupach. To nie jest to jest zespół, który postawił wam wysoko poprzeczkę.
I przypominam, że jest możliwość zakupienia biletów tuż po wyjściu ze stadionu.
Na pewno tak, spodziewaliśmy się, że będzie to trudny mecz, bo zespół ze Stężycy pokazał już grając tutaj, że potrafi grać w piłkę i myślę, że w pierwszych fragmentach tego meczu też to pokazywał.
Kasy są otwarte, jest otwarta strefa kibica, także wszystkich zapraszamy do zakupienia biletu na mecz barażowy, ostatni mecz barażowy, finałowy, który, mam nadzieję, z happy endem dla nas i w niedzielę o tej godzinie taka sama atmosfera będzie panować i cały Śląsk i
Mieliśmy problem gdzieś z płynnością gry. Na całe szczęście opanowaliśmy to z biegiem czasu i to my dominowaliśmy na boisku.
Były nerwy na początku tego meczu.
cała Polska wtedy będzie niebieska. Raz jeszcze dziękuję wszystkim za przybycie, życzę przepięknego, środowego, niebieskiego wieczoru i do zobaczenia przy Cichej w niedzielę.
No chyba tak, chyba troszeczkę stawka meczu nas uszczupliła i na pewno to miało wpływ, ale dobrze, że zareagowaliśmy pozytywnie i potrafiliśmy już potem grać to, co najlepiej potrafimy.
W takim razie w niedzielę stres pewnie będzie jeszcze większy. Speaker przed tym meczem powiedział, że to jest najważniejsze spotkanie ostatnich lat, ale to najważniejsze jest przed wami.
Na pewno tak, najważniejsze przed nami. Już gdzieś przetarliśmy dzisiaj te nerwy, wiemy, czym to się je, więc mam nadzieję, że w niedzielę już od początku będziemy grali to, co sobie założymy i to, co gramy praktycznie cały sezon. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.